Tri, četiri, sad!
Dzień dobry, z tej strony Małgosia z CROADVENTURE. Znajdujemy się dzisiaj na wyścigu na Pagu, Granfondo. Mamy tu zwycięzcę, który jest Polakiem. Niki, jak się czujesz?
Super. Nazywam się Nicolas Gojkovic i czuję się wspaniale.
E, czy ciężka była trasa?
Trasa była bardzo ciężka, bardzo dużo pagórków i gór, i... ale mimo to było bardzo dużo przecięcia.
Jak atmosfera na trasie? Kibicowaliście sobie nawzajem?
O, cudowne. No, kibicowaliśmy, choć byliśmy konkurentami, ale w ogóle to cudownie, bo jestem przed, przed naszymi ludźmi, naszą publiką i było naprawdę wspaniale.
Cieszymy się bardzo, że mogliśmy być z Tobą w tym dniu. Jeszcze raz gratuluję serdecznie w imieniu swoim i całego zespołu.
Dziękuję.
Nikola wkrótce do niego dołącza, z czego się bardzo cieszymy. Będzie wraz z nami tworzył zespół CROADVENTURE. Zapraszamy serdecznie na stronę. No i pozdrawiamy serdecznie z Pagu. Do zobaczenia!
Pozdrowienia, do zobaczenia.